Szokujące? Przesłanie te napisałem wiele lat temu. Ciągle jest na moich stronach internetowych. Wtedy była nagonka na Watykan i internet na ten temat rozgrzał się do czerwoności. Dzisiaj temat nieco przygasł, ale ma wielkie znaczenie, aby ratować naszą cywilizację. Odkryto wtedy, że muzułmańską religię stworzył Watykan, który chciał z Arabów uczynić bicz na nieposłuszne sekty chrześcijańskie, które nie chciały dołączyć się do Watykanu. W osiemnastym wieku Watykan mocno uzbroił pewną grupę muzułmanów, aby uczynić z nich watykańskich bojowników. Jak się później okazało, muzułmanie odwrócili się od Watykanu, stwarzając swoją potężną religię, która przemocą i podbojem zagarnęła mnóstwo arabskich terenów, na których znacznie się usadowiło chrześcijaństwo. Diabeł musiał mocno się zdenerwować, gdyż stracił przyszły zwiedzonych, żeby kłaniali się do jego smokowatego obrazu. Podobna historia stała się w naszych czasach, gdzie Ameryka uzbroiła po zęby talibów afgańskich, aby wyrzucili od siebie ruskich bandytów. Jak wiemy, po wyzwoleniu od ruskich talibowie odwrócili się od Ameryki, stając się ich zaciekłymi wrogami i trwa to aż do tej pory. Taki jest charakter arabskiego narodu. Nie wyczuli, że diabeł namieszał im w głowach, aby nie osiągnęli wiecznego zbawienia. Wynika z tego, że narody arabskie w większości nie zdają sobie sprawy, że są wrednymi żołnierzami diabelskiego syna zatracenia i diabelskiego Mojżesza, który podstępnie chce zawładnąć całym światem. Zwyrodniały diabeł sprowokował europejskich chrześcijańskich katolików, aby zaatakowali muzułmanów. Była to zemsta za to, że uzbrojeni po zęby muzułmanie zdradzili swoich zleceniodawców. Pseudowatykańscy chrześcijanie poprzez swoje zakłamane watykańskie oszustwa napadali na muzułmanów pod pretekstem wyzwolenia Jerozolimy. W ten sposób muzułmańska religia stała się problemem świata, gdyż w swoich szeregach stworzyła morderców i zwyrodniałych religijnych fanatyków. Do tej pory trwa zacięty opór arabskich muzułmanów, aby ludność wyznająca światowe chrześcijaństwo nawróciła się do ich fałszywego Allaha. Zapewne to, co zobaczyli w watykańskich kłamstwach, bezmyślnie utwierdziło ich, że działają dla jakiegoś dobrego Boga. Tymczasem jest odwrotnie. W tym całym zamieszaniu stracili szansę na odnalezienie swego prawdziwego Ojca Stworzyciela i działają pod kierownictwem Syna Zatracenia, choć diabeł nie ma z nich pożądanego pożytku, jedynie tylko aby niszczyć dzieło naszego Ojca Stworzyciela. Muzułmanie nie zdają sobie sprawy, że zostali zwiedzeni przez zwyrodniałego diabła, jak zresztą wszelkie religie świata, nie uwłaczając obecne chrześcijaństwo. Wskutek ogólnego zwiedzenia osoby wierzące nie mogą, a wręcz nie chcą poznać swojego Stwórcę i Jego jednorodzonego Syna, którzy jako istoty duchowe objawili się światu w ciele Syna Człowieczego Jezusa Chrystusa, których na zlecenie Żydów ukrzyżowali zwyrodniali Rzymianie.
Jeśli Arabowie nie przejrzą na oczy, podobnie jak Żydzi przypuszczą na siebie tragedię, kataklizmy i kompletne wyniszczenie. Niestety nie ominie to również Polski, która służy Watykanowi, stając się drugą bestią na usługach diabelskiego Mojżesza, który prawdopodobnie w rzeczywistości jest Lucyferem. Więcej informacji na ten temat znajdziesz w internecie i na moich stronach. Wpisz w Google tekst, jak Watykan stworzył islam. Zobaczysz, co piszą inni, choć nie będzie już tyle tematów, jakie pojawiły się przed kilkoma laty. Poniższy tekst kilka lat temu skopiowałem z internetu, jak Watykan stworzył islam. Niezwykła historia została opowiedziana przez Alberto Rivera. Były jezuita usłyszał ją po raz pierwszy od kardynała Bea podczas swego pobytu w Watykanie. Artykuł pochodzi z The Prophet, wydanego przez Hick Publication, P O Box sześćset sześćdziesiąt jeden, Hinoca dziewięćdziesiąt jeden tysięcy siedemset osiem. Od momentu publikacji było kilka zamachów na życie Rivery. Ostatecznie zmarł on z powodu zatrucia pokarmowego. Obserwatorzy uważają, że został zamordowany. To, co przekazał, pochodzi z czasów, gdy uczestniczył w tajnych spotkaniach w Watykanie jako jezuicki duchowny. Jezuicki kardynał Augustine Bea opowiedział nam, jak desperacko Kościół rzymskokatolicki chciał odzyskać Jerozolimę pod koniec trzeciego wieku. Jerozolima była uważana za bezcenny skarb ze względu na swoją historię oraz strategiczne położenie. Celem było stworzenie z niej rzymskokatolickiego miasta. Narzędziem, które miało być użyte do wykonania tego zadania, miał być lud Ismaela. Biedni Arabowie stali się ofiarami jednego z najprzebieglejszych planów, jaki został uknuty kiedykolwiek przez moce ciemności. Ówcześni chrześcijanie docierali ze słowem naszego Stwórcy wszędzie, zakładając przy okazji małe kościoły, ale spotykali się z ogromnym oporem. Zarówno Żydzi, jak i Rzymianie prześladowali wyznawców Chrystusa, aby powstrzymać rozprzestrzenianie się nowej religii. Jednakże to Żydzi wszczęli rebelię przeciwko cesarstwu i w roku siedemdziesiątym przed naszą erą rzymska armia dowodzona przez generała Tytusa zniszczyła Jerozolimę i wielką świątynię żydowską, serce religii judaizmu. Tym samym spełniło się proroctwo Chrystusa zawarte w Ewangelii Mateusza, rozdział dwudziesty czwarty, werset drugi. W tym miejscu, gdzie kiedyś stała owa świątynia, znajduje się teraz kopuła na skale, drugie w kolejności najświętsze miejsce świata islamu. Nadchodziły zmiany, korupcja, apatia, chciwość, okrucieństwo, perwersja i rebelie pochłaniały cesarstwo rzymskie. Prześladowania chrześcijan były bezcelowe, gdyż gotowi byli oddać oni swe życie dla słowa naszego Stwórcy. Jedynym ratunkiem dla zwyrodniałego szatana, aby zatrzymać tą falę, było stworzenie przeciwwagi chrześcijaństwa, religię mającą zniweczyć pracę naszego Stwórcy. Rozwiązanie znajdowało się w Rzymie.
Ta wredna religia przybyła z antycznego Babilonu i potrzebowała małego liftingu. Nie stało się to z dnia na dzień, ale rozpoczęło się już w pracach pierwszych pseudoojców Kościoła. To z ich zapisków wypłynął kształt nowej religii. Posąg Jupitera w Rzymie nazwano Świętym Piotrem, a statuę Wenus i co za tym idzie inne wcześniejsze obrazy bogini królowej nieba, Izydy i Astarte zmieniono na obraz Maryi Dziewicy. Na miejsce głównej bazy nowej religii wybrano jedno z siedmiu wzgórz zwane Vaticanus, w miejscu gdzie kiedyś stała szatańska świątynia Janusa. Wielką przeciwwagą został Kościół rzymskokatolicki, nazwany tajemniczym Babilonem Wielką, matką rozpusty i obrzydliwości ziemi. Objawienie Apokalipsa Jana rozdział siedemnasty werset pięć. Blokowała ona biblijne słowo natchnione duchem naszego Ojca Stworzyciela. Zabraniano czytania Biblii. Z tego powodu zabijano prawdziwych chrześcijan, ustanawiała religię, zapoczątkowywała wojny i upijała narody winem jej nierządu. Trzy główne religie mają jedną rzecz wspólną. Każda posiada swoje święte miejsce, w którym szukają oparcia. Katolicy patrzą na Watykan jak na święte miasto. Żydzi mają swoją ścianę płaczu w Jerozolimie, a muzułmanie Mekkę. Każda grupa wierzy, że otrzymuje pewnego rodzaju błogosławieństwa podczas wizyty w tych miejscach. Na początku Arabowie jeszcze przed islamem przynosili dary do domu Stwórcy, a strażnicy Kaaby przyjmowali każdego z otwartymi ramionami. Niektórzy przynosili posągi swych bożków, a strażnicy, nie chcąc urazić tych ludzi, umiejscawiali je wewnątrz sanktuarium. Mówi się, że Żydzi patrzyli na Kaabę z wielką czcią, aż do momentu, gdy zaczęto zanieczyszczać ją pogańskimi symbolami. Po sporach, jakie toczyły ze sobą tamte plemiona nad studnią Zamzam, postanowili, że skarby Kaaby i dary pielgrzymów zostały do niej wrzucone i zasypane piaskiem. Miejsce te zostało zapomniane. Wiele lat później Abd al-Muttalib otrzymał wizję, w której pokazano mu, jak odnaleźć studnię. Był on dziadkiem Mahometa, a po odnalezieniu skarbu został bohaterem Mekki. Krótko przed tym wydarzeniem Augustyn został biskupem północnej Afryki i stał się znany ze skutecznego nawracania całych plemion arabskich. To wokół tych nawróconych Arabów powstał pomysł stworzenia arabskiego proroka. Ojciec Mahometa zmarł z powodu zarazy, a jego synowie urodzeni w Mekce zostali odesłani na pustynię, aby spędzić dzieciństwo wśród Beduinów, aby trenować tam i uniknąć plag nawiedzających miasta. Po śmierci jego matki i dziadka, Mahomet i jego wujek spotkali katolickiego mnicha, który dowiedziawszy się, kim jest chłopak, powiedział: weź swego bratanka i zabierz go z powrotem do waszego kraju i chroń przed Żydami, bo gdyby poznali to, o czym ja wiem, to wiele zła by przeciw niemu uczynili. Wielkich rzeczy twój bratanek dokona.
Katolicki mnich zapowiedział przyszłe prześladowanie Żydów przez wyznawców Mahometa. Watykan desperacko zmierzał do przejęcia Jerozolimy z powodu jej religijnego znaczenia, ale był powstrzymywany przez Żydów. Kolejnym problemem dla nich byli prawdziwi chrześcijanie w północnej Afryce. Katolicyzm rósł w sile, ale nie mógł sobie pozwolić na żadną konkurencję. Watykan musiał stworzyć broń, która mogłaby wyeliminować zarówno Żydów, jak i podążających za słowem naszego Stwórcy chrześcijan, odmawiających zaakceptowania katolickiej religii. Spoglądając na Afrykę, widzieli tam mnóstwo Arabów, którymi mogli się posłużyć do wykonania czarnej roboty. Niektórzy Arabowie byli świeżo nawróconymi katolikami, których wykorzystywano jako informatorów. Inni byli używani jako siatka szpiegowska wypełniająca plan Rzymu, plan kontrolowania reszty narodu arabskiego, który odrzucał wiarę katolicką. Kiedy Klecha Augustyn pojawił się na scenie religijnej, doskonale wiedział, co się dzieje. Jego monasterie służyły mu jako bazy dla tych wyszukujących i niszczących manuskrypty Biblii należących do wiernych chrześcijan. Watykan chciał wykreować Mesjasza dla Arabów, kogoś, kto mógłby objawić się jako wielki lider, człowiek z charyzmą, którego mogliby wytrenować na oszukańczego proroka i który zdołałby zjednoczyć plemiona niekatolickich Arabów, a następnie stworzyć z nich armię, która odbiłaby Jerozolimę dla papieża. Tę historię opowiedział nam na spotkaniu w Watykanie u kardynała Bea. Pewna zamożna Arabka będąca oddaną służką papieża, grała w tej historii bardzo ważną rolę. Była to wdowa imieniem Khadijah. Oddała swój majątek kościołowi i wstąpiła do zakonu, po czym otrzymała pewne zadanie do wykonania. Miała odnaleźć młodego człowieka, którego Watykan mógł użyć do stworzenia nowej religii i ustanowienia Mesjasza dla dzieci Ismaela. Khadijah miała kuzyna o imieniu Warakwach, który był wiernym katolikiem, a Watykan umieścił go w roli zaufanego doradcy Mahometa. Miał ogromny wpływ na przyszłego proroka. Wysłano nauczycieli do młodego Mahometa i rozpoczął się proces jego edukacji. Mahomet studiował nauki Augustyna, co miało przygotować go do przyszłej roli. Jednocześnie Watykan i arabscy katolicy zaczęli rozgłaszać po północnej Afryce opowieści o wielkim człowieku, który niedługo ujawni się swemu ludowi jako wybraniec naszego Stwórcy. W czasie nauczania Mahometa wpajano mu, że jego wrogami są Żydzi, a jedynymi prawdziwymi chrześcijanami są katolicy. Pozostali natomiast są tylko heretykami i powinni zostać zniszczeni. Wielu muzułmanów uwierzyło w te nauki.
Mahomet zaczął otrzymywać swoje widzenia, a jego doradca w Arakwach pomagał mu w ich interpretacji. W piątym roku działalności misjonarskiej proroka zaczęto prześladować jego wiernych wyznawców, gdyż odmawiali oni czczenia pogańskich bożków w Kaaba. Mahomet poinstruował swych ludzi, aby zbiegli do Abisynii, gdzie Negus, katolicki król, udzielał im azylu, ponieważ miał podobne spojrzenie na kult Maryi Dziewicy co Mahomet. Pierwsi muzułmanie otrzymali schronienie u katolickiego władcy dzięki naukom Mahometa. Ostatecznie Mahomet odbił zbrojnie Mekkę, dzięki czemu mógł pozbyć się obrazów i posągów bogów, zachował jednak słynny czarny kamień, który ucałował i uznał za dar od Archanioła Gabriela. Do tej pory znajduje się wewnątrz Kaaby i jest obiektem kultu muzułmanów. Historia udowadnia, że zanim powstał islam, ludy Arabii czciły księżyc jako Boga i być może czczą dalej. Według mniemania Arabów ich Bóg, który był w związku małżeńskim z boginią słońca. Wydali oni potomstwo, trzy boginie czczone w świecie arabskim jako córki Allaha. Rzeźba odkryta w Hazor w Palestynie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ukazuje siedzącego Allaha z półksiężycem na swojej klatce piersiowej. Mahomet twierdził, że ma wizję od Allaha, który uznał go za swego wysłannika. Tak zaczęła się jego kariera proroka. Zanim umarł, religia islamu osiągnęła wielki sukces. Całe plemiona nomadycznych Arabów łączyły się w imieniu Allaha i jego proroka Mahometa. Część zapisków Mahometa umieszczono w Koranie, pozostałych nigdy nie opublikowano. Obecnie są w rękach ajatollahów, najwyższych islamskich duchownych. Kardynał Bea tłumaczył, że zapiski te są w ukryciu, gdyż zawierają dowody łączące powstanie islamu z Watykanem. Obie strony posiadają wystarczająco dowodów i zapisków, które zniszczyłyby obie religie, gdyby kiedykolwiek wyszły na jaw. W ich księdze, Koranie, Chrystus jest opisywany tylko jako prorok, ale nie syn naszego Stwórcy. Jeśli watykański papież ma być uznawany za ziemską reprezentację naszego Stwórcy, to tytułując się Ojcem Świętym oznaczałoby, że on jest równy Wszechmogącemu. Być może sprowokowałby to, że muzułmanie baliby się go jako następnego świętego człowieka. Papież wydał później bulę dającą prawo arabskim generałom do inwazji i podboju całej Afryki Północnej. Watykan wspomógł finansowo budowę ogromnej arabskiej armii w zamian za trzy przysługi. jeden. Eliminacja Żydów i chrześcijan podążających za Biblią, a uznanych przez Watykan za heretyków. dwa. Ochrony mnichów Augustyna i katolików. trzy. Podbicie Jerozolimy dla jego świątobliwości w Watykanie. Po pewnym czasie potęga islamu urosła do olbrzymich rozmiarów.
Chrześcijanie i Żydzi byli zabijani, a Jerozolima w końcu wpadła w ręce Arabów. W tym czasie nigdy nie atakowano katolików ani ich schronień, ale gdy papież zgłosił się po Jerozolimę, bardzo się zdziwił, gdy mu odmówiono. Arabowie odnieśli tak duży militarny sukces, że nie obawiali się już papieża i nic nie mogło stanąć im na przeszkodzie do ich własnych planów. Po sugestiach Warakwacha, Mahomet napisał, że Abraham chciał ofiarować naszemu Stwórcy swego syna Ismaela. Biblia mówi, że Stwórca zażądał Izaaka, ale Mahomet celowo zamienił imiona. Jako rezultat nauk proroka, muzułmanie zbudowali świątynię. Kopulę na skale w tym samym miejscu, gdzie stała kiedyś żydowska świątynia zniszczona w siedemdziesiątym roku przed naszą erą. Od tego momentu Jerozolima stała się świętym miejscem muzułmanów, zaraz po Mekce. Jak mogliby oddać papieżowi tak święte miejsce? Papież zrozumiał, że stracił kontrolę nad islamem, kiedy usłyszał, że nazywają go niewiernym. Arabowie postanowili podbić Europę dla Allaha i ruszyli do walki. Muzułmańscy ambasadorowie udali się do Watykanu, by prosić o wydanie buli pozwalającej im na podbój europejskich krajów. Watykan był wściekły, wojna wydawała się nieunikniona. Władza nad światem wydawała się dla papieża czymś oczywistym i nie miał on zamiaru dzielić się nią z kimkolwiek. Zgromadził on armię tak zwanych krzyżowców i wysłał ich na krucjatę przeciwko dzieciom Ismaela. Walki trwały wiekami, a Jerozolima oddalała się od Watykanu coraz bardziej. Turcy podbijali Azję Mniejszą. Hiszpania i Portugalia była kontrolowana przez muzułmanów. Ci muzułmanie nazwali jedną wioskę w Portugalii Fatimą, na cześć córki Mahometa. Nie zdawali sobie sprawy, że stanie się ona kiedyś znana w całym świecie. Lata później, gdy wojska arabskie stacjonowały na Sardynii i Korsyce, przygotowując się do inwazji na Włochy, pojawił się poważny problem. Generałowie islamscy zdali sobie sprawę, że ich siły są zbytnio rozciągnięte. Nadszedł czas rozmów pokojowych. Jednym z negocjatorów miał być watykański klecha, Franciszek z Asyżu. Wynik rozmów był następujący. Muzułmanie mogą dalej okupywać ziemię Turcji, a katolicy Liban. Uznano również prawa muzułmanów do budowania meczetów w krajach chrześcijańskich, tak długo jak pozwalano katolikom podróżować i żyć w krajach arabskich. Kardynał Bea powiedział nam w Watykanie, że zarówno katolicy, jak i muzułmanie zobowiązali się nawzajem do niszczenia i prześladowania swego wspólnego wroga, chrześcijańskich misjonarzy uznających tylko Biblię. Dzięki temu szatan odebrał potomkom Ismaela możliwość odkrycia prawdy o ich wierzeniach.
Watykan rozpoczął też proces skłócania Arabów z Żydami, którzy żyli przedtem razem w pokoju. Muzułmanie zaczęli postrzegać chrześcijańskich misjonarzy jako wysłanników diabła próbujących zatruć wiarę dzieci Ismaela. To wyjaśnia, dlaczego osiągnęli oni tak znikome sukcesy wśród Arabów na przełomie wieków. Nie rezygnowano z prób kontroli islamu. W tysiąc dziewięćset dziesiątym w Portugalii pojawili się socjaliści. Czerwone sztandary były dużym zagrożeniem dla Kościoła katolickiego. Coraz więcej ludzi odwracało się od tej instytucji. Jezuici chcieli włączyć do tego wszystkiego Rosję, a użycie wioski Fatima mogło pomóc w przybliżeniu islamu do Kościoła. Maryja Dziewica pojawiła się w Fatimie w tysiąc dziewięćset siedemnastym. Fałszywa Matka Boska była ogromnym sukcesem, historia objawień zachwyciła tłumy. Rezultatem była dotkliwa porażka polityczna socjalistów. Katolicy na całym świecie zaczęli modlić się za pogrążoną w rewolucji Rosję, a jezuici wykorzystali objawienia fatimskie w Afryce Północnej, rozgłaszając poprawę stosunków ze światem arabskim. Muzułmanie zaczęli wierzyć, że za objawieniami stała Fatima, córka Mahometa, co było zresztą zaplanowane przez jezuitów. Dużo później papież Pius dwunasty popchnął nazistów do ataku na Rosję, aby nawrócić ten kraj na katolicyzm. Gdy wojna została przegrana, Pius dwunasty zadbał o to, by wciąż wspominano Fatimę, koronując ją w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym. Nie jest przypadkiem, że tylko Pius dwunasty widział tę wizję. Chodzi o tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty rok. Papież Pius dwunasty czterokrotnie ogląda powtórzenie fatimskiego cudu słońca w Watykanie, trzydziestego i trzydziestego pierwszego października oraz pierwszego i ósmego listopada, zawsze o godzinie szesnastej. Rezultatem było powstanie armii fanatycznych katolickich wyznawców Matki Boskiej Fatimskiej, gotowych zginąć dla błogosławionej dziewicy. Jezuici zaaranżowali następnie kilka innych objawień Maryi w Chinach, Rosji i U S A. Co ma to wspólnego z islamem? Fragment oświadczenia biskupa Sheena. Objawienie naszej Pani w Fatimie jest punktem zwrotnym w historii trzysta pięćdziesiąt milionów muzułmanów. Po śmierci swej córki, Mahomet napisał, że jest ona najświętszą kobietą w raju, zaraz po Maryi. Wierzył on, że Maryja Dziewica sama chciała być znana jako Matka Boska Fatimska, co ma spowodować to, że muzułmanie wierzący w jakieś nadludzkie narodziny Chrystusa, uwierzą również w jego boskość. Biskup Sheen przypomniał, że posążki Matki Boskiej Fatimskiej zostały entuzjastycznie przyjęte przez muzułmanów w Afryce, Indiach i w innych miejscach, a sami muzułmanie są teraz bliżsi Kościołowi katolickiemu. Poza fundamentalistami.
Jak widzimy, Żydzi i muzułmanie być może zniszczyli ocalenie świata przed zagładą. Diabelski antychryst zawładnął tymi narodami, w których mojżeszowe pomioty dążą do zagłady świata i samych siebie. Co ja myślę o tym, co napisał internauta? Nie mam wątpliwości, że to Watykan wsparł finansowo i militarnie Mahometa, który jako młody człowiek nie zdawał sobie sprawy, że stanie się fałszywym prorokiem. Sposób działalności Watykanu już niejednokrotnie zatrzymał proces zbawienia naszego świata. Niewątpliwie od początku Mahomet zorientował się, że Watykan chce zniewolić Arabów, aby oddali się w niewolę fałszywej religii i w przyszłości ukłonić się obrazowi smoka w jego fałszywym obrazie Czarnej Madonnie. Mahomet zapewne wkurzył się ogromnie i pomyślał, że na bazie watykańskich zleceń stworzy nową religię. Widać z systemu, jaki przybrał charakter muzułmaństwa, gdzie nie wolno czynić żadnych obrazów, posągów i im się kłaniać. Mahomet całą swoją religię oparł na piśmie i upiększonych, dekoracyjnych literach. Ewidentnie pomieszał szyki diabelskiemu smokowi. Mahomet nie zdawał sobie sprawy, że diabelski smok kontroluje wszelkie religie, kościoły, wyznania, sekty i różne organizacje, jakie istnieją na świecie, dołączając również wszelkie partie polityczne i wszelkie rządy, jakie istnieją na świecie. Zwyrodniały diabeł ma kontrolę nad każdym zgrupowaniem, jakie istnieją na świecie. Natomiast nie ma kontroli nad każdym z nas osobna, bo tego mu absolutnie zabroniono. Gdy dołączamy do jakiegoś zgrupowania, tracimy łaskę miłosierdzia, będąc indywidualnymi osobami wyznającego naszego Ojca Stworzyciela, który jako istota duchowa wraz z istotą duchową wcieleni byli w ciało Chrystusa i bestialsko zostali ukrzyżowani. Jako indywidualne osoby zawsze mamy szansę wejść do armii naszego Ojca Stworzyciela, aby uwalniać światy od złoczyńców i zwyrodnialców. Arabska religia zrujnowała plan diabła, ale jak wszelkie inne weszła pod diabelską kontrolę. Gdyby Watykan honorowo przyznał się, że stworzył fałszywą religię islamu, uwolniłby Arabów z tak ciężkiego brzemienia, które zamyka im drogę do wiecznego zbawienia. Niestety nigdy tam nie zaistniał papież, który by odważyłby się przeciwstawić diabłu. Może tylko jeden, którego otruto. Jest szansa powstrzymania zagłady naszej cywilizacji oraz naszej planety. Mam nadzieję, że moje przesłanie dotrze do kogoś, kto ma kontakt z jakimś zwyrodniałym terrorystą lub tyranem jakiegoś kraju i przedstawi mu je. Być może moje przesłanie wpłynie na stan zwyrodniałego umysłu i zastanowi się on nad swoimi czynami, by opamiętał się. Wystarczy, że ściągniesz plik P D F i wyślesz go komu zechcesz. Być może w ten sposób powstrzymamy wszelkie tragedie, jakie mają przyjść na naszą ziemię. Chyba zdajesz sobie sprawę, że pandemia wirusa to tylko ostrzeżenie przed tym, co dopiero ma nadejść. Pozdrawiam, Jacek.